Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na tym kanale. Jak widzicie, zebrałem już wszystkie piskląta opili, bo nie chciałem was tu zanudzać w Garten of Banban. Ten albo następny odcinek będzie ostatni. Tak i uciekamy. Dobra, jednak nie, jeszcze następnym razem, bo nie chcę tu zginąć. Chyba mnie nie widzi, pobiegnie tam. Dobra, pobiegła. O! Dobra, ja wiem jak, ja pamiętam jak. Dobra, ona mnie pokonuje, ja już pamiętam, jak było w tamtym odcinku oczy, że jak ma proste, to tak, a jak... Uff. Widzicie? Dobrze, że te piskląta zebrałem. Błagam, żeby mnie nie... Piskląt.
Hello.
Proszę, szybko, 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 szybko.
Where are you hiding?
Dobra, wszedłem tu już. Porobi. Nie mówcie, że mnie pokonała. Jak już byłem w środku. Nie mówcie. Bo raczej mnie nie walnęła jakaś taka postać przypadkowa.
Hello?
Dobra, widzowie. Mamy. Proszę nie, proszę nie, proszę nie. No, nie ruszyłem się. Drzwi. No, trudna ta misja ze Lane. Wydawała się prosta. Wydawała.
Hello?
Proszę.
Where are you hiding?
Dobra, żyję. Mamy to. Mamy to, Polacy. Co to? O, nie mam tego. Tu za chwilę. O, muszelka. Muszelka. Dobra, o co chodzi? Druga. Ale o co z tymi muszelkami chodzi? Mam 4 muszelki. Uuu, znajdź 8 muszelek. To jeszcze... To czekajcie, teraz piąta. Szósta. Siódma, jeszcze gdzieś jest i tam ósma. Easy misja. 3, 4, 5, 6, 7 i 8 chyba. Tak? Nie. To 8? O tak. Dobra, tu coś jeszcze jest? Nie.
O co tu będzie chodziło? Bo to jest, widzę, z czego jakaś mini gra. Chwila, bo tu był... Jak ja tam... Czy ja tam lewitowałem? Będzie jakaś minigierka. O, tu jest. Rules and can you. A, patrzcie. Jak na przykład ten przycisk się świeci, to tu klikam. Tylko jeszcze są na dole. S? T, T, T. Tu teraz może? O, ja mam kliknąć. Dobra, to mam 3 rundy, z czego wiem. Wydawało się trudniejsze. Nie! No nie! Przez to coś kliknąłem. Jest na nowo będą 3 rundy chyba. Nie mogę nawet tych wszystkich petard, tylko za każdym razem muszę je łapać. XD to jest.
Ty, ty, ty. Dobra, mamy tą gierkę. No, znaczy mini gierkę. Pierwszą rundę, znaczy. Na dole? Na dole! Może to słyszycie? Aha, to jednak tylko drugą rundę musiałem powtórzyć. Myślałem, że to wszystko. Slaps jakiś 4, Hand Sharker ten i Stinger ten. 8. Aha. To tu jest karta? Dobra, tu mamy kartę. Myślę, że to będzie trudniejsze. Tu otworzyłem, to teraz pewnie mogę wrócić. Aby nie było znowu slow line. Nie, nie ma napisu Banban. Der card. I co się stało? Tam mi się chyba otworzyło. Tak, tam. Tam mam do otwarcia. I co tu mamy? Parkour.
Dobra, na razie nie jest trudno. Ale przypominam, że to dopiero początek. O! Dobra, tam mam tak, ale tam nie przeszło. Dobra. Ale dobra, to tak jakoś tam. A tak muszę się dostać. Dobra, hard, ja teraz bez sprinta w ogóle. Nie! Dobra, przynajmniej nie wszystko od początku. Dobra, ja tam dojdę na górę i wam... Teraz zrobię wam pauzę i jak tu dojdę na górę, to ten. To wiecie, dobra, to pauza. Dobra, widzowie, udało się, zrobiłem ten parkour. Nie powiem, było ciężko, nawet bardzo. Ale udało mi się, to jest najważniejsze. Pamiętajcie, jak jest ciężko, ale się uda, to tam. Ważne, że się uda. Nieważne jak, ważne, że zrobione. I co to za... Ciasto, ciasto, moje. Coś mam zrobić? Halo.
You know, on a normal day, you'd be standing where I am, behind the safety of this glass.
O, przyjechał windą.
Like you're in a zoo watching some animals. Speaking of zoos, it's almost assembly time, where all the doors open, so we must keep this brief.
Nie można trudnika przywołać, tylko jeżeli nie rozbić tego szkła, nie wejść do Banbana i takie, co się dzieje.
Look, I'm sorry I hit you, but you gotta understand. I needed something from you that I could only get if you were unconscious, and I was all out of sedatives. If you'd seen me, you wouldn't have trusted me, I know it.
Ty do Pilibo.
But there was one thing I didn't lie to you about, and that's me knowing why you're here.
To jest taki dziwny korytarz.
You're here for your children.
I too am working towards saving them, if you can believe it. But someone else has them. Someone far stronger than you and me both, that resides deep in the abyss.
Dobra.
Oh no, you've got to go. There's an elevator in Opila Bird's walkway. Take it and we'll talk again down there.
You've been a bad student.
Aha, ona mnie goni, bo... Run. Dobra, jakieś rozwidlenie. Dobra, tu. Run. Halo, halo. No! O co tu chodziło? Tam był X, tam coś otworzyłem. O co tu chodziło? Może ja mam tak stanąć, że ona weszła na X. Spróbuję. Cały się trzęsę. Ręce mi się trzęsą, nie ma jak graci. Dobra, otwierać, otwierać, otwierać.
You've been a bad student.
Tak. Dobrze. Dobra, tu. Cały czas się zapominam. Tak, dobra, jeszcze raz on będzie. Tak, tak, tak i już Jumbo Josha nie ma. Nie, jeszcze tam będzie raz. Chyba doszłeś do końca. Spróbujmy metody z X-em.
Dobrze myślałem. Jumbo Josh ją wziął, bo się chyba pomylił. Mamy kartę białą. Białą jak bambalina. Dziwienium i windą. Nie wiem, czy dzisiaj będzie odcinek z trójki, bo na razie mi się ręce trzęsą, będę musiał odpocząć i może tak pod wieczór, nie wiem, może wcześniej, ale może tak 16. Może wyleci odcinek z ósemki dzisiaj, nie wiem. Z Line. Znaczy nie z ósemki, tylko z trójki, bo wygląda na to, że to koniec. To pokonaliśmy tam i z Cool Hat. A, Cool Hat odblokowałem za przejście gry. Wow. Zagraj w trójkę już teraz. Ja ją już mam. I dzisiaj z nią postaram się zagrać. Ale nie na tym odcinku. Widzowie, to tyle. Na razie.